Siemanko, z tej strony Foxter, a dziś omówię oraz streszczę wam drugą konferencję przed Fame M M A piętnaście. Zanim jednak zacznę, chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jest was już tutaj ponad pół tysiąca. Jest to dla mnie niesamowita liczba, biorąc pod uwagę to, że przez długi czas wrzucałem tutaj filmy, które oglądalność miały na poziomie dosłownie zerowym. Teraz jednak w niecały miesiąc uzbierało się was aż tylu i co jest dla mnie niesamowite, codziennie przychodzi ktoś nowy. Bardzo wam za to dziękuję. Ze swojej strony w zamian za to będę starał się nie odpuszczać i przychodzić do was z coraz to ciekawszymi materiałami. Pomysłów w głowie mam dużo, teraz wystarczy tylko przenieść je do O B S a. Mam już swoją wizję prowadzenia tego kanału, ale żeby nie zapychać takich odcinków jak ten, podzielę się tym z wami, wypuszczając specjalny film na tysiąc subskrypcji. Gorąco zachęcam więc do klikania w ten czerwony prostokąt, a tymczasem przejdźmy do głównego tematu odcinka. Omówię tutaj najciekawsze momenty konferencji, która miała miejsce dwudziestego drugiego sierpnia. Od razu na wstępie zaznaczę, że pominę kilka pojedynków, które są mało interesujące lub do których ciężko coś dodać od siebie. Zaczniemy od bardzo mocnego zestawienia, które tworzą Murańscy oraz Tańcula i Szalony Reporter. Ogólnie to cała ich konfrontacja była małym zaskoczeniem, ponieważ większość osób prawdopodobnie spodziewała się, że to Murańscy będą prowokować i przekrzykiwać, a było na odwrót. Nie był to ich dzień, a Tańcula z Reporterem wykorzystali to, wbijając im tyle szpilek, ile tylko się dało.
Ja mam tu nawet lek uspokajający, dlatego jeżeli by pan Jacek jakkolwiek się poczuł źle, to my z Arkiem będziemy interweniować.
Że Marcin Najman zrobił taki performansik. Syna panu zrobił.
Tańcula już, y, ma, Tańcula ma taki, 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 taki y, sposób.
Taki, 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 jaki, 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 jaki.
Jacku, czy już, czy już?
Słuchajcie, y, a,
Bo jak jest źle, to ja mogę interweniować. Jacku, czy nie? No.
Chyba trzeba zastrzec.
y, panie, panie, panie
Chciałbym jednak trochę streścić wam, co się działo oraz powiedzieć wam, co ja uważam o użytych argumentach z tej walki słownej. Pierwsza sprawa jest taka, że walka starego Murana z szalonym reporterem nie odbędzie się, jeżeli Tańcula wyjdzie do walki po młodym Murańskim.
Arek powiedział, że jeszcze negocjacje nie są zakończone i nie wiadomo, czy do tej walki dojdzie. To jak to?
Nawet są y, zakończone, że jej nie będzie.
Żeby też podsumować, Jacek na gali zawalczy, natomiast na sto procent zawalczy z Arkadiuszem, jeżeli Arek będzie zdolny do walki.
Tak.
Jeżeli Arek nie będzie zdolny do walki, to wtedy i tak walczy z tobą.
Wtedy wychodzę.
Po poprzedniej konferencji powiedziane było, że Jacek będzie walczył zarówno i z Tańculą, jak i z szalonym reporterem, jednak Fame zaoferowała za tą drugą walkę okrągłą złotówkę. Wydaje się to być śmieszną ofertą, lecz rozumiem ruch federacji i ma to sens z ich punktu widzenia, ale z drugiej strony odmówienie walki za taką kwotę również jest zrozumiałe. Decyzja o niepodjęciu się takiego pojedynku jest racjonalna, bo czemu niby chłop ma ryzykować swoim zdrowiem za darmo? Federacja uznała, że nie jest im taka walka potrzebna, więc albo ją zrobią za złotówkę, albo w ogóle. Szalony reporter mówi, że Murański się obsrał, ale tak szczerze w takiej sytuacji ja tak nie uważam. Mamed Chalidow też nie wyszedłby do walki z żulem spod Biedronki za darmo i to nie znaczy, że powodem tego byłby strach. Drugą interesującą informacją, o której się dowiedzieliśmy, jest to, że wyszła na jaw lipna współpraca młodego Murańskiego z rosyjską stroną hazardową, która dodatkowo nie jest legalna w Polsce.
Ostatnio Nagraliście, chłopaki, że Mateusz reklamował jakiegoś bookmachera i o dziwo jest chyba duże prawdopodobieństwo, że ten buk- nielegalny bookmacher bez papierów.
Jest rosyjski, tak, to jest rosyjski bookmacher.
To jest rosyjska firma, która nie ma koncesji w Polsce.
Reklamuje.
Ciekawe, jakie kroki podejmie teraz federacja. Uważam, że spadło im to z nieba, ponieważ według mnie Fame M M A od ostatniej konfrontacji planuje się pozbyć Murańskich, lecz aktualnie nie mogą o tym powiedzieć głośno, ponieważ zależy im na udanej promocji piętnastej gali. Teraz jednak po zakończonej walce będą mogli wyrzucić młodego Murańskiego za nieprzestrzeganie zapisów umowy i reklamowanie konkurencji, ponieważ głównym sponsorem Fame M M A jest polska strona hazardowa Betclic.
Jak to jest, że wspieracie, tutaj atakujecie jakoś pomówieniami Nitrozyniaka, a sami wspieracie rosyjską firmę i nielegalnego bookmachera, mimo że macie podpisaną umowę z Fejmem, który, który ma sponsora i macie zakaz konkurencji, że nie możecie innych w ogóle bookmacherów.
Starego Murańskiego będą mogli natomiast wyrzucić za ostatnie kontrowersje. Pozbędą się w ten sposób kłopotliwych ludzi, a wnioskując po komentarzach i na przykład ankiecie na kanale Aferki, tego aktualnie chce większość ludzi. Jednocześnie federacja pokaże w ten sposób, że nie toleruje łamania zapisów umowy oraz pokażą, że są konsekwentni, a dzięki temu zwiększy się ostrożność w działaniu przyszłych zawodników. Trzecia sprawa to błędne koło pomawiania. Niestety Tańcula Skład wybrał metodę ząb za ząb. Uważam, że jest to słaby sposób, a szczególnie w takim wykonaniu. Chodzi tu o prześmiewcze nazywanie młodego Murańskiego synem Najmana. Arek bardzo się oburzył, jak Wardęga zadał mu to pytanie.
Ja też, chłopaki, mam do was pytanie, bo z jednej strony krytykowaliście wystąpienie Jacka na Cage'u, a teraz robicie jednak to samo.
Czyli?
Czyli?
Czyli pomawiacie, że jego syn nie jest jego synem, nie macie na to żadnych dowodów, robicie to w formie żartu. Ja rozumiem, że jest to odegranie się, że jest to forma zabawy, ale tak, żeby, wiesz, nie być go, żeby jakoś...
Żeby, żeby co znowu?
Nie zadawaj mi tego pytania.
Ja uważam jednak, że taka metoda jest faktycznie nieodpowiednia. Tańcula pokazuje w ten sposób hipokryzję, a to, że odgryza się tym samym, co Murański zrobił Sandrze, nie jest dobrym argumentem obronnym. Tak dla przykładu, to jeżeli Andrzej zabije Zbyszka, a w odwecie Franek zabije Andrzeja, to nie jest usprawiedliwiony z popełnionego morderstwa. Co innego, gdyby taką kontrę wypuściła Sandra od Nitrozyniaka. Można by to było uznać za samoobronę i kontratak. W tym przypadku Tańcula jednak nie był ani trochę poszkodowany, a mimo to zechciał się podpiąć pod konflikt i sam używa pomówienia. I tak dla jasności, dla wielu moje zdanie w tym temacie będzie pewnie mocno kontrowersyjne, bo nie jest to opinia populistyczna. Zanim jednak ktoś napisze, że Tańcula dobrze zrobił, bo on tylko żartował, on tylko się odwzajemniał, to niech się dobrze zastanowi, bo z automatu będzie to broniło pomawianie Murańskiego w stronę Sandry. Ostatnim tematem w tej konfrontacji również odnośnie pomawiania będzie szybko zakopany i prześmiany wątek pomawiania księdza o pedofilię przez szalonego reportera i Zbigniewa Stonogę. Szybko wam streszczę, o co chodzi. Stonoga bawił się kiedyś w łowcę pedofilii, podszywając się za dziecko i pisząc z różnymi osobami. W ten sposób udało mu się kiedyś złapać prawdziwego zbrodniarza.
Tak jak wam mówiłem, od kilku dni prowadziliśmy tego pedofila tutaj w Krakowie. Pedofil wczoraj przez ostatnie dni umówił się z dziewczynką Dwunastoletnią dziewczynką. Do czego się, do czego się przyznaję?
Przyznaję się, że chciałem się umówić z dwunastolatką. Przyznaję się do tego.
Od kilku dni do jednego z moich fanów przyszło dziecko dwunastoletnie.
Zdarzało się jednak też, że wysnuwał fałszywe wnioski. Właśnie do jednej z takich sytuacji nawiązuje Murański. Mówi on, że pomówili księdza, podając jego parafię oraz jego dane, a później okazało się, że były to nieprawdziwe oskarżenia.
Słuchajcie, dorwaliśmy księdza pedofila w Krakowie na Azorach. Jaka jest ciąg dalszy tej historii? Ogłosiłeś, pomówiłeś człowieka.
Z nim też mam romans.
Bydlaku, pomówiłeś człowieka. Człowiek mógł być zlinczowany. Nie patrzysz, nieważne, że ksiądz.
Ale ty Sergieja nie pomówiłeś, Sergiusza.
Nieważne, że ja...
No co ty, kurwa, ty ostatni to
A ja... Ale...
O, dobrze, dobrze, panowie.
pomówiłeś.
Bo...
Ten szczur to bydle. Ogłosił, jeden, ogłosił u siebie na kanale taką informację. Słuchajcie, mamy księdza pedofila. Dziewczynka została nagrana, czternastolatka wychodzi. Spa- Dał jaka, jaka parafia? Czekaj, Boxdel. Azory, dał konkretnie, jaki ksiądz. Co się okazało? Że nie czternastolatka, tylko dorosłe kobiety, że nie same, tylko w towarzystwie mężów. I co robił z nimi ksiądz? To pił wódkę. Co ksiądz się nie może wódki napić? I to jest afera pedofilska w wykonaniu tego bydlaka.
Pierwsza trzydzieści, będziesz miał do domu zaraz ty. Kurwa pedofilu jeden. Pierwsza trzydzieści w nocy. Dziewczynki wychodzą. Z księżami, proszę. Kraków, Azory.
Temat ten szybko został zakrzyczany, a według mnie jest to poważna sprawa właśnie dlatego, że zamiast sensownie odpowiedzieć na poważne zarzuty, próbował on uciec od odpowiedzi w chamski sposób. Dziwię się, że Wardęga nie pociągnął tutaj za język. Skoro szalony reporter tak uciekał od udzielania odpowiedzi, a niczemu nie zaprzeczył, to można wnioskować, że faktycznie pomówił kogoś o tak mocny zarzut. Ponadto, gdyby byli z tym księdzem pogodzeni, to na pewno użyłby tego jako linii obrony. Bardzo mocny przejaw hipokryzji, tym bardziej, że na swoim wcześniejszym odcinku krytykowali sytuację z pomówieniem Sandry przez Murańskich. Dobra, lecimy do kolejnego zestawienia, czyli Dubiel z Błońskim. W sumie to według mnie słownie oraz na argumenty wygrał to Kacper. Po pierwsze, na konferencji nie mogło oczywiście zabraknąć poruszania tematu szyi Dubiela.
Podobny profil też jak się śmieje, więc powinna być bardziej napięta szyja. I no kurde, porównajcie sobie z wczoraj, a z maja, czyli lekko ponad rok różnicy. No naprawdę widać giga tutaj zmianę szyi.
I szczerze, to bardzo mocno widać, że Marcin kręci w tym temacie. Używa tutaj argumentu, że nie może szukać dokumentów, bo trenuje, później mówi, że to przez to, że robi wagę.
Jeśli uda mi się to znaleźć wcześniej bez problemu i bez... I w momencie, w którym nie wpłynie to na moje przygotowanie, no to tak, to wstawię to.
To co ty robisz przez ten o- ostatni tydzień, że trenujesz?
Wyobraź sobie, że jeszcze dzisiaj trenowałem, robiłem cardio głównie.
Okej. I to ci zajmuje cały dzień, żeby nie znaleźć e, dokumentów?
No okej. A y... Ja pierdolę, nie, to mi nie zabiera całego dnia, natomiast robię jeszcze między innymi wagę.
A, i to ci...
Jestem... Tak, ro...
Ja...
tak, wyobraź
Okej, dobra,
Witaj w klubie.
sobie, że mam, mam się czym za...
dobra, już wiem, że nie przedłożysz tych...
Ale Kacper, bo, bo ty wątpisz, że on jednak nie miał tej kontuzji, czy o co
mam się czym zająć, kurwa. Słuchaj, nie...
No tak, no, no co to jest?
chodzi?
On mówi, że robi wagę. Co za to za problem jest robić wagę? Czyli mniej jesz, tak? Tak robisz wagę?
Oj, stary, uwierz, że jest.
Słucham?
Uwierz, że jest.
Okej.
Nie, nie, on musi, on musi się, kurwa...
Okej, czyli podczas robienia wagi nie możesz znaleźć dokumentów, które niby masz, tak?
Tak, dokładnie tak.
Okej, robienie wagi jest ciężkie psychicznie, ale fizycznie nie wygląda to tak, że leżysz jak kłoda i nie masz siły ruszyć ręką. Robienie diety nie wyklucza opcji szukania dokumentów. Niech Marcin przyzna się, że ich nie ma albo nie chce mu się ich szukać, bo taka wymówka, której teraz używa, jest bardzo niewiarygodna. Według mnie Dubiel chce to przeczekać, bo wie, że po walce to jedynie Błoński coś tam czasem będzie przypominał, ale poza nim to większość o tym zapomni. Po drugie, Dubiel oskarżył Błońskiego o manipulację, a później o hipokryzję. Niesamowite jest jednak to, że gdy został zapytany o przykłady, to się zestresował i nie umiał nic powiedzieć.
Na czym dokładnie polegają te jego manipulacje? Żebyś podał przykład, bo tam by właśnie brakowało czegoś takiego, że daj przykład.
Ojejku, ja uważam, że ogólnie cała, te wszystkie sytuacje, to, to w jaki sposób je przedstawia.
Ale właśnie bym nie chciał ogólnie, tylko przykład.
Uff, a zaskoczyłeś mnie teraz. Eee, wiesz, fakt, że ja uważam na przykład, że, że jest hipokrytą w tym wszystkim. Mówi na przykład, e, wiesz, gdzieś,
Mówimy o manipulacji, Marcin. Tak samo jak na face to face nie potrafiłeś podać przykładu.
hipokryzja nie jest e, jakimś, jakimś, jakimś rodzajem manipulacji?
Okej. Nie, jest pytanie o manipulację.
No ale dobrze, no to...
Dostajesz konkretne pytanie, tak jak ja ci konkretnie pytałem na face to face.
Dobrze, to może odnieśmy się, odnieśmy się na tej konferencji. E, jak będzie manipulował, to, to wypomnę i potem będziemy mieli konkretny przykład.
Czyli nie potrafisz.
No nie jestem w stanie się, nie jestem w stanie teraz się cofnąć do...
Czyli potrafisz tylko obrzucać mnie jako manipulanta, a nie podawać
Ale to dobra.
Ojejku, a ty nie podciągaj jego słów od razu, bo myślisz, że nie widzę, co starasz się robić.
żadnych przykładów.
Po co, po co się teraz wtrącasz? Pytanie było do...
Co robię? Co robię teraz? Odpowiadam po prostu, a ty się...
No ale dobra, dobra, no jest problem z tą manipulacją, to powiedz, na czym polega ta jego hipokryzja, że jest hipokrytą, bo co?
<laughs> Okej, jestem zaskoczony.
Ty wiesz, że przegiąłeś?
Jest hipokrytą. Jest hipokrytą, ponieważ... E...
Powiedz mu, żeby nie zadawał tego pytania.
Macie, Macie mnie, normalnie się zestresowałem teraz.
<laughs>
Myślę, że nie, wy... nie wymaga to komentarza. To jest właśnie cała postać Marcina. On ma tylko wyuczone teksty, o których potrafi rozmawiać. Jak jest pytanie jakieś niekonwencjonalne, to Marcin zapomina języka w gębie.
Mi się wydaje, że to było tak to opornie konwencjonalne, no po prostu prosiłem o przykład. No ale dobra.
I tak szczerze, to Dubiel w ten sposób bardzo mocno manipuluje lub można już nawet powiedzieć, że pomawia Błońskiego. W trakcie ich rozmowy Marcin nagle stwierdził, że Kasper jest hipokrytą, bo zachowuje się teraz tak samo jak on dwa lata temu.
Ja na przykład uważam, że manipulujesz w sytuacji, w której odwracasz to wszystko, e, co dzieje się teraz na swoją korzyść. Ja powtarzasz moje schematy.
To, co ja robiłem dwa lata temu, to co zresztą wypomniałem ci na Cage'u. Dosłownie wypowiadasz się w taki sam sposób. Starasz się teraz pokazać takiego porządnego...
Nie wiem, na jakiej podstawie wyciąga takie wnioski, a jeżeli nawet jakieś ich cechy są wspólne, to nie znaczy, że są one zarezerwowane przez Marcina. Po trzecie, w pewnym momencie na konferencji poruszony został temat konfrontacji Błońskiego z Mateuszem Kaniowskim. Tak szczerze to Kacper wyjaśnił tu wszystko bardzo sensownie i dziwię się, że Dubiel nie umie tego zrozumieć. Mówi on, że Błoński nie chce się konfrontować z Kaniowskim, a wcześniej wypominał jakieś rzeczy związane z na przykład Natsu i Lexi. Dubiel niestety nie rozumie słów, które mówi.
Właśnie to jest twoja hipokryzja. Bo jak ostatnio się czepiałeś o wszystkie inne tematy, które nie były związane ze mną i tobą.
Nie, nie, to nie jest. Okej, to zapraszam, Mateusz, zapraszamy.
Na co? A nie uważasz, że to jest hipokryzja?
Okej, to mówię, ja nie mam problemu.
Sugeruje on, że Błoński ma problem, że ktoś wypomina mu rzeczy niezwiązane z ich walką, ale przecież nie miał z tym żadnego problemu i na wszystko odpowiedział. Jedyne co zrobił, to zwrócił uwagę na to, że konfrontacja między nim a Kaniowskim jest zaplanowana na inny termin, więc nie ma sensu zapraszać go teraz na scenę.
Tylko uważam, że to jest czas na naszą walkę i że na, czas na to, kiedy będę wyjaśniał to z Mateuszem, będzie w odpowiedni.
A na Cage'u, na Cage'u nie był na to czas?
No to ja chciałem dzwonić. To Mateusz Kaniowski nie chciał rozmawiać, bo jest na wakacjach.
No ale na Cage'u... Na... Nie, ja mówię...
I ja uszanowałem to, że Mateusz Kaniowski był na wakacjach.
Na Cage'u...
Przecież Błoński, jak wypominał jakieś ruchy Dubiela związane na przykład z Lexi, to nie wołał jej, żeby dyskutowała o tym z Marcinem, więc konfrontacja była cały czas między nimi. A gdyby Kaniowski przyszedł, to równie dobrze mógłby się zamienić miejscem z Dubielem. Po czwarte, i tu w sumie jedyne, z czym Dubiel miał rację, to na koniec Błoński zarzucił Marcinowi, że ten spotyka się z rodziną Lexi i wrzuca to na Instastory.
Jak się czuje w ogóle, Marcin, twoja obecna partnerka z tym, że jeździsz do rodziny swojej byłej dziewczyny i potrzebujesz wrzucać to na stories?
O!
Nie uważasz, że to jest słabe wrzucanie swojej byłej dziewczyny rodziny?
Nie.
Okej, to tyle świadczy o tobie.
Ja chciałem zapytać, bo od wody jest wodzianka, a od batonów są betoniarki?
No dobrze, a wiesz co, to... Ja bym ci powiedział, co o tobie świadczy, ale...
Batoniarki.
Kurde, no nie można powiedzieć, że jest to coś złego, bo zerwanie nie zawsze równa się niszczeniem wszystkich relacji ze strony byłej partnerki lub partnera. Tak naprawdę, czy to jest dobre, czy złe, może ocenić jedynie sama Natsu, a nie Kacper Błoński. Jeżeli jej to nie przeszkadza, to w czym jest problem? Na koniec Dubiel rzucił jeszcze hasło, że Kacper powinien zmienić ksywkę z Crusher na Krucher, bo mu krucho poszło, ale ja chyba oglądałem inną konferencję niż on.
Ja bym chciał powiedzieć, że Kacper powinien zmienić ksywę na Krucher, bo mu jakoś krucho poszło dzisiaj.
Marcin nie umiał użyć sensownych argumentów, a ponadto przekrzykiwał i przedrzeźniał się jak jakieś dziecko w momentach, gdy nie wiedział, co powiedzieć.
Konferencję, oby poszło w piątek. O Jezu, Marcin.
O, o jest.
To jest, to jest właśnie to.
Co, a, a nie udostępnię?
Nie rozumiem, czym jesteś tak zajęty.
Mówię ci, że udostępnię. Dać? Nie chce mi się tego słuchać, słuchaj.
Uważ- ja uważam, że znalazłbyś
Ble, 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 ble.
Zostawcie lajka, jeżeli się ze mną zgadzacie i napiszcie, jaką ksywkę ma ustawić sobie Dubiel. Przechodzimy dalej do zestawienia Takefun kontra Zabielski. Zaczęło się od pytania do Takefuna w sprawie największej dramy internetu i chciałbym tu przy tej okazji zaktualizować kilka informacji do mojego poprzedniego odcinka, który bardzo dużo osób obejrzało, z czego bardzo się cieszę. Większość z was zgadza się tam również ze mną, ale pojawiały się głosy, że to nie będzie to, bo Kartki jest mało medialny. Tutaj na konferencji natomiast Wardęga mówi, że ta drama będzie dotyczyła osoby, która nie jest w topce influencerów.
Ost- ostatnio Takefun mówiłeś, że szykuje się jakaś, e, powiedziałeś to, drama roku. E, I e, Czy w tej dramie będzie uczestniczył twój oponent? Bo mówiłeś, że y, będzie to ktoś, ale nie z topki influencerów. A
Odpada tu więc patrzenie przez kryteria, że musi być to bardzo znana postać. Wracam jednak do zestawienia chłopaków. Odbył się tu pojedynek na dwóch płaszczyznach. Pierwszą była inteligencja, którą Takefun wygrał,
Twoja inteligencja ma się nijak, ponieważ leżysz na ziemi znokautowany. Kto ma rację?
Wydaje mi się, że w walce też trzeba myśleć.
Kto ma rację, jak ty leżysz na ziemi, a ja stoję nad tobą i mogę się nad tobą znęcać i pastwić?
Nie możesz się mną znęcać i pastwić, bo to jest K jeden, kretynie.
No dobrze, ale
I właśnie o tej inteligencji mówiłem.
a drugą była sprawność fizyczna, o której przekonamy się dopiero po walce. Póki co jest więc jeden zero dla Takefuna za bycie mądrzejszym. Zabielski rzuca hasło, że Takefun ma twarz jak wimp.
ja uważam na przykład, że ty wyglądasz jak wimp. Masz twarz wimpa.
Jeszcze raz, a kto?
Jak nie wiesz, to wpisz sobie w Google y, face wimp, wimp face.
A nie wiem.
Wpisz sobie.
No dobra, to sobie wpiszę.
Jeżeli też pierwszy raz o tym słyszycie, to nie przejmujcie się, bo ja mam tak samo. Tutaj macie zdjęcie dla porównania i powiedzcie mi, czy przypomina wam to taką twarz. Według mnie Takefun ma bardziej uśrednioną szczękę, więc jest to nietrafione. Dziwnie Zabielski to ocenił, ale co tu jest bardziej śmieszne, to fakt, że ma on bardzo podobną szczękę do Rafała. Czyli to tak jakby sam się śmiał ze swojej. Co jest jeszcze ciekawe, Zabielski ma bardzo szeroki kąt widzenia albo ma dodatkową parę oczu koło miejsca przyrodzenia. Pokażę wam teraz cały fragment z ich face to face bez cięć. Zwróćcie uwagę, czy Filip patrzy się gdzieś indziej niż w oczy rywala.
Słuchajcie, Takefun, Filip Zabielski, wielkie brawa!
A teraz pokażę wam fragment, który udowadnia, że Zabielski ma bardzo niesamowite pole widzenia.
Po drugie mu się trzęsły ręce.
Znaczy, bałem...
Zobaczcie na powtórkach.
Chłop, co się patrzył z odległości trzech centymetrów w oczy rywala, widział, co się działo z rękoma Rafała. Naprawdę szacun. Napiszcie w komentarzu, czy też widzieliście, żeby mu się trzęsły ręce. Na tej samej części występował jeszcze Paramaxil oraz Franio. Tutaj ogólnie to ciężko mi się wypowiadać, bo pada bardzo dużo oskarżeń, a z racji, że nie śledziłem tych osób na bieżąco, to nie jestem zorientowany w tym temacie. Ogólnie to podobała mi się ta konwersacja, nawet iskrzyło między nimi, ale jednak zbyt trudno mi tu ocenić, który z nich ma rację. Wspominam o tym tylko dlatego, bo jest to warte obejrzenia. Chłopaki mieli tutaj ciekawą wymianę zdań między sobą. W opisie wstawiam link do komentarza, w którym będziecie mieć sygnatury czasowe do obejrzenia całej ich konwersacji.
Xayoo versus Konopsky, a raczej Konopsky versus Wojtek Gola i Boxdel, bo to między nimi przez moment mocno zaiskrzyło. Wszystko zaczęło się od tego, że Xayoo na filmie od Federacji Fame obraził w jakiś sposób matkę Konopa. Nie wiem w jaki, bo nie widziałem tego, ale nie jest to ważne. Konopsky zażądał usunięcia tego filmu, bo jak nie, to zagroził, że się nie zjawi na konferencji. Nazwał włodarzy frajerami przez to, że posłuchali się oni jego prośby.
Już w tej federacji y, nie da się niczego załatwić z perspektywy zawodnika, jak się nie nastraszy, że się na przykład nie przyjedzie na konferencję, no to ja po prostu poprosiłem, żeby to e, usunąć. A jak już jesteście takimi frajerami, że wystarczy was postraszyć, że się nie przyjedzie gdzieś, no to zadziałało.
Jeżeli Wojtek Gola mówi prawdę i Konopsky od razu wyjechał z takim ultimatum, to jest to bardzo dziwne z jego strony.
Znaczy, da się, tylko że dostaliśmy od razu od ciebie informację, że to musi zniknąć, bo nie przyjedziesz.
Albo nie, nie przyjeżdżą na konferencję.
Nie było, nie było tak stary usuńcie to, tylko było od razu.
Nie, nie, nie było żadnej reakcji. Nie no, z waszej strony nie było żadnej reakcji na początku, jak to było zgłaszane.
Mimo wszystko pogodzili się ze sobą, a Mikołaj obiecał zareklamować projekt Wojtka Goli u siebie na kanale.
No myślę, że w emocjach to rzuciłeś.
Nie
Wybaczam tobie.
Słuchajcie, ja...
denerwuj się, Wojtek, spontana jeszcze ci zareklamuję kiedyś na newsach.
Spoko, wy, wybaczam tobie za to.
Ale jakiś niesmak po tym na pewno pozostanie. Poza tą akcją to nic ciekawego się między nimi nie działo.
Byłem wkurzony, że federacja na swoim oficjalnym profilu udostępnia to jako jakiś ekskluzywny content.
Dobra, bo mamy informację na ucho i my słyszymy, a tego nikt nie słyszy.
To też pomyślałem, że jest to dziwne.
E, tak, ja... Świerszczyki puśćcie.
Mogę wam tu w sumie wrzucić jeszcze tylko statement Konopa odnośnie myśli samobójczych u Leksia.
Wiedziała.
A to, że powiedział, że miał myśli samobójcze, zrobiło na tobie jakieś wrażenie, że jakaś taka lampka się zapaliła w głowie?
Mówił to też przy Jakobusie kilka miesięcy temu. No wiadomo, jak wysyłał takie wiadomości i one gdzieś tam wypłynęły, no to mógł mieć takie myśli. No ale no nie wiem, co mogę powiedzieć. No trudno. Przykro mi.
W końcu przechodzimy do ostatniego zestawienia w tym odcinku, czyli Linkiewicz versus Lil Masti. Tutaj jest taki trochę dziwny temat. Ogólnie to obie mają rację w tym, co mówią. Lil Masti próbuje wejść do głowy przeciwniczce, aby zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo i w sumie o to chodzi nie tylko we freak fightach, ale też w sportowych walkach. Nie wyzywa chamsko Marty, tylko krytykuje jej pewność siebie, odnosząc się do argumentów, które uważa za słuszne. Jej opinia nie czyni tego przecież stuprocentową prawdą, lecz Linkiewicz tak łatwo daje się sprowokować, że Lil Masti wchodzi jej skutecznie do głowy. Czy jest to złe? Według mnie nie. Linkiewicz trochę tak się zachowuje, jakby żądała od masterki zaprzestania atakowania jej psychiki. Powinna raz się odnieść do tych słów, a później jedynie kontratakować. Niestety ciągle cofa się do pozycji obrony i w ten sposób traci przewagę. Jeśli ja miałbym jednak odpowiedzieć na taki atak ze strony Lil Masti, to powiedziałbym, że w teorii mówi prawdę z tym, że osoba pewna siebie mówi otwarcie, że wygra walkę, bo jest tego pewna, a w praktyce jednak nie jest to zasada, która musi się powtarzać w każdym przypadku. Po pierwsze, nie każdy czerpie przyjemność z wywyższania się nad innymi. Po drugie, bycie skromnym nie równa się byciu niepewnym siebie. Może tak być, lecz nie musi. Po trzecie, sprawianie pozorów osoby słabszej może być taktyką na zaskoczenie przeciwnika i łatwe zwycięstwo. Odchodząc jednak od tego tematu, chciałbym wam powiedzieć coś, co było bardzo głupie.
Dziwię się, że nikt na to nie zareagował. Uwaga, słuchajcie, Aniela Bogusz na pytanie o przykłady patologicznego zachowania Marty powiedziała, że dla niej patologicznym zachowaniem jest bycie skromnym.
No to dla mnie y, patologia to nie jest tylko, wiesz, takie negatywne y, wiesz, picie alkoholu i tak dalej, tylko również ta skrajność w drugą stronę. Również ta skrajność w drugą stronę.
O jakiej skrajności ty mówisz?
Czyli, no to mów, no to właśnie mówię, że na face to face zachowywałaś się, nie jestem pewna siebie.
Kobieto.
Ja nie potrzebuję tej pewności siebie. Jestem skromna.
Szkoda, że Wardęga pominął ten temat. Od kiedy można przypisaną już do konkretnego zachowania nazwę używać wedle własnego widzimisię? Nie oceniam tu, czy bycie skromnym jest złe czy dobre, ale pokażę wam na kilku przykładach, czemu nazywanie tego przez Lil Masti patologicznym zachowaniem jest niepoprawne. Jeżeli jest przyjęte słowo morderca dla osób, które zabiły innego człowieka, to nie będziesz mieć racji, jeżeli nazwiesz tak osobę, która pacnęła muchę na firance, bo dla ciebie taka osoba jest mordercą. Jeżeli jest przyjęte słowo narkoman dla osoby, która bierze narkotyki, to nie będziesz mieć racji, jeżeli nazwiesz tak osobę, która pali papierosy, bo dla siebie taka osoba jest narkomanem. Jeżeli jest przyjęte, że drzwi pisze się przez R Z, to nie będziesz mieć racji, jeżeli napiszesz przez ż z kropką i będziesz się kłócić z nauczycielką, że dla ciebie tak się powinno pisać i to ty masz rację. To był już ostatni segment. Powiem wam jeszcze tylko tyle, że na tej konferencji została przedstawiona zawodniczka, która wystąpi na gali Fame M M A szesnaście i będzie to Liza. Jest to streamerka, która wybiła się na Twitchu razem z Franio, który będzie teraz walczył z Paramaxilem.
Przywitajmy nową zawodniczkę Federacji Fame, a jest nią Elizabeth Lisa Anoruje!
Słuchajcie, witamy Lizę w Federacji Fame M M A. Wielkie brawa dla Lizy, nasza nowa zawodniczka.
Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tym omówieniu. Jeżeli ci się spodobało, zostaw też suba i kliknij dzwona, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A jeżeli ci się nie spodobało, to przeglądnij inne filmy na moim kanale. Na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. Ja jestem Foxter i do usłyszenia.